Yo, siema, to Wojtas. Teraz dogranie pierwsze. Wojtas produkcja. Podkład hip-hop rap. Ja. Ta. To specjalnie dla tych wszystkich, którzy mnie słuchają i dla tych, którzy nie lubią mnie. Rap gram tu i wiem, że nie. Wiem, że jestem dobry w tym, bo wiem, że kontynuuję grę. Jestem tak naprawdę M C, chociaż wszędzie ręce. Taki dobry, znasz ten, znasz ten beat, bo wiem, że mam. Mam tą nadzieję, którą nie oddam wam. Bo taki rap, ja gram tutaj rap, rap z przekazem, taki dobry on jest. Taki rap, zagram wam teraz, teraz, dwa tysiące osiem, produkcja tak, ak. Teraz zagram wam, nagram wam kawałek, dwa tysiące osiem, tak, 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 yo. dwa tysiące osiem to lata tego, tego, tego bitu, bo do bitu niewiarygodnego. A teraz kawałek, nagrywam tu nowy. Siema, siema ziomuś, taki, taki hej, jej produkcja hej, hej, taki, taki rap. Ulica jak, płonie tak, tak, ulica jak, ulica tak, ulica jak, ulica tak. Wejdź proszę na ten, na ten inny świat, dojrzyj swojego promienia tak. Taki, taki rap, jak ja swój ulubiony, najlepszy na świecie, rap ulubiony. Produkcja Rap Gangsta. Pamiętaj ziomuś, to jest rap, ja wiem, że nigdy będę tak, bardzo dobry tak, jo, w tym, ba tak. Pamiętaj ziomuś, że będę dobry. Pamiętaj ziomuś, że będę dobry. Taki dobry rap, nie gra nikt, nikt. Pamiętaj ziomuś, że będę taki dobry. Teraz koniec mego, mego, mego kawałka. I na koniec teraz ostatni, ostatni mit, słowo, słowo, przekaz, yo, yo, Schmidt.